Zapraszam Państwa na specjalne wydanie programu Reanimator. W dzisiejszym odcinku dwa wywiady. Dostałem od Państwa mnóstwo listów z prośbą o zamieszczenie więcej materiałów i wiadomości na temat Sylwestra Stallone. Spróbuję sprostać.
Poślę cię do piekła. Dołączysz do swego brata.
Jeden z najlepszych mistrzów kung fu, jakich widziałem. On jest mistrzem? To nie może być zwykły mnich.
Cześć, witamy ponownie w Reanimatorze. Jest ze mną gwiazda filmów Gore, pan Franz Maurer. Grał pan rolę bestii, wilkołaka, wampira, golema, Godzilli, monstrum, potwora z bagien. Odrzucił pan rolę Wielkiej Ośmiornicy. Co pana do tego skłoniło? Proszę powiedzieć kilka słów.
Kwestia jest naturalnie finansowa. Mój producent zaproponował mi zbyt małą kwotę i nie mogłem się zgodzić w tych czasach, gdzie pieniądze grają tak ważną rolę na zarabianie mniej jak gwiazda hollywoodzka, więc musiałem odrzucić tą propozycję.
Jesteś stuknięty. To coś więcej, mądralo. O wiele więcej.
Jak pan sobie radzi na przykład z taką 14-godzinną charakteryzacją do Wielkiej Ośmiornicy?
Praca jest oczywiście bardzo ciężka. Co prawda mam dobrą grupę, która wspaniale współpracuje, ale <clears throat> charówka jest okropna, no po prostu charówka jest.
Lubię kobiety o ponętnym głosie.
Czy nie irytuje pana, że w każdym pana filmie wypowiedział pan średnio, powiem, 12 słów, w tym 4 okrzyki? Jak to jest? Jak sobie pan z tym radzi?
Wie pan, koncentracja, koncentracja, jeszcze raz koncentracja i wtedy moment, tak. Zapraszam serdecznie na cudowny film. Będzie straszny i okrutny, oczywiście jak wszystkie poprzednie, i zapraszam serdecznie.